No więc lecimy z pierwszą paczuszką. Otwórzmy sobie ją i zobaczymy, co nam się tutaj dropnie. O, tak to się prezentuje. Sp- są spodenki. Jest ten bardzo fajny tors, ludzik z, ze skrzydłami, z rączkami takimi szeroko. Jest tutaj, proszę, o, główka taka zadowolona. Jest też główka taka trochę złowieszcza. No i mamy też ten taki kask fajny, taki hełm, ten e, pterodaktyla. No i e, figurka prezentuje się całkiem fajnie. E, no i lećmy już do następnego opakowania. No i mamy już następne opakowanie, e, łącznie już trzecie, na filmie drugie. No i ja bym najbardziej chciał dostać tego kolesia z kotem. No i właśnie, i właśnie on tutaj się nam dropnął. Jestem z niego bardzo zadowolony. E, szczególnie ze względu o na ten fajny element włosów. Już dostaliśmy takie włosy w wersji zielonej w e, zestawie Lego Śródmieście, Lego City. No i jest do tego taki kotek, też nowy element w mojej kolekcji. O! I taka chyba włóczka do tego kolesia. No więc e, postawmy go e, z resztą figurek, obok niego postawmy kota. No i lecimy dalej. Następną paczką, czyli trzecią, e, zobaczymy, co się w niej znajduje. Odpakowywujemy. Mam nadzieję, że się trafi tutaj jak najmniej powtórek. O, tu się wysypało. Tak to się prezentuje, tam ucieka. Mamy tą, em, tą panią, która jeździ na desce, jeździ na deskorolce. Złóżmy sobie o deskorolkę, tak się ona prezentuje.
Dalej mamy właśnie, oj, tutaj przegapiłem, jeszcze ten plecaczek i główkę i te fajne zielone włoski do tej pani. Ustawmy ją na podstawce. No i prezentuje się naprawdę fajnie taka deskorolka. O, takiego elementu też nie mieliśmy w Lego. A więc no, nowe fajne klocki. Lecimy dalej. Pora na czwartą paczuszkę. Otwórzmy sobie. Wysypmy. Oj. O, główka. No i to, kto to będzie, pokażmy sobie na tej właśnie tutaj, na tym spisie. To będzie ona. Ta z jakimiś takimi właśnie em, kuleczkami. Odłóżmy to na bok i ją złóżmy. Fajne spodnie, fajny torsik. Buźka też e, uśmiechnięta. Jak na razie, słuchajcie, nie ma żadnej powtórki, więc jest dobrze. Nie wiem, co ona tu trzyma. Jakieś pluszaki. E, jedna jakoś sowę i niebieskiego. To no nie wiem, co to jest. No ale ogólnie figurka prezentuje się fajna. Jeżeli chcecie na tym kanale, mógłbym zrobić tier listę tych wszystkich e, minifigurek. No ale co, lecimy dalej. Lecimy z szóstą paczuszką na dziś. Zobaczymy, kto tutaj będzie. O, wysypmy. Czy tu coś jest? Chyba nie. No i to będzie... Kto to będzie? To będzie ten tutaj, trójeczka. Jakiś chyba astronauta. Tutaj jest nawet jak go złożyć. Ale myślę, że sobie dam radę. Mamy o tosik. No i złóżmy sobie właśnie ten jego plecaczek. O.
Tak on się prezentuje. Główka też bardzo e, fajnie zrobiona. Wczepmy ją i wczepmy ten kask. No, figurka prezentuje się bardzo fajnie. Ustawmy ją na podstawce. O. No i ogólnie bardzo fajna ta figurka. E, figurka, której najbardziej oczekiwałem, no już e, mi się trafiła, więc miejmy nadzieję, dalej nie ma powtórek i to jest dobra rzecz. No i no co, lecimy z następną paczuszką. Następna paczuszka, czyli dzisiaj e, siódma. Otwórzmy, o, zobaczmy, co jest w środku. No i, i to będzie właśnie ten aniołek, który tu widnieje nawet na okładce. Złóżmy go. Spodenki małe, bo to jest y, chyba dzieciak. Fajnie się to na pierwszy rzut oka prezentuje. Miał tutaj o doczepione skrzydełka, główkę, o taką mu damy. No i te też bardzo fajnie zrobione włoski. I on tutaj trzymał o te dwa serduszka. Jedno i drugie. O. Tak się figurka prezentuje. Prezentuje się całkiem fajnie i przejdźmy już może do następnej figurki. Kolejną e, paczuszką minifigurek, przypominam, z serii dwudziestej siódmej, nie tej najnowszej. E, zobaczymy, co się nam trafi. Trafia się nam kto? Chyba ta oto dziewczyna z papugą. Tak to e, wygląda. Zobaczmy jeszcze, co mamy o w tym woreczku. I mamy tutaj właśnie tą pelerynę, żeby ona się nie zniszczyła.
Złóżmy e, tą dziewczynę, dajmy jej tą buźkę. Włosy też bardzo, bardzo fajne. Nie wiem do końca, jak to wczepić. O, chyba tak. Dajmy jej jeszcze mieczyk. No i oczywiście tą papugę. A tą pelerynę założymy już poza nagraniem. Następną e, paczkę otwieramy. Zobaczymy, co się w niej kryje. Jak na razie, fan, e, widzowie, nie mamy żadnej powtórki. No i zdaje się, że to też nie będzie powtórka. Będziemy musieli sobie złożyć ją. E, to jest, uwaga, już Wam pokazuję, to jest ta dziewczynka. Będziemy musieli sobie złożyć ten teleskop, więc właśnie się tym tutaj zajmę. O, tak to się powinno składać z takich drobniutkich klocuszków. Zobaczymy, jak to się ostatecznie będzie prezentować. Chyba coś tu pomyliłem. O, ułóżmy sobie. O tak. I jak my to mamy połączyć? Czekajcie, widzowie. Jeszcze mamy ten element. O! I zdaje się, że tak. Dziewczynka uśmiechnięta. Jest też taka do niej sztuczna ręka. Fajny element. No i bujne, kręcone włosy. Bardzo ładnie się to prezentuje. No i odłóżmy sobie ją tu razem z tym teleskopem i idziemy dalej. Jeszcze zostały trzy e, opakowania e, do końca, a my nie mamy żadnej powtórki. Oj, i to się nie zmienia cały czas. Mamy tutaj wilczego wojownika. O, jeszcze tutaj Główka. No i złóżmy go sobie. Ma fajne spodenki. Jeszcze sobie mm, zobaczymy, co jest w tym. Pewnie też, no właśnie. Też ta jego peleryna, bo on tam pelerynę miał. Zobaczmy sobie, e, jak go złożyć. To jest oczywiście ten tutaj z wilkiem. I zobaczmy sobie, jak my go mamy złożyć. Tu nie jest pokazane, ale może jakoś sobie sam poradzę. No dobra, na razie nie zakładajmy mu tego. Załóżmy mu natomiast e, główkę i ten właśnie kaptur. Nie wiem, co to jest. Miał on również tarczę z wilkiem i taki miecz. O, też fajny element. Postawmy go na podstawce. No i jest jeszcze e, ten do niego dołączony wilk. A oto przedostatnia saszetka. Cały czas nie mamy powtórek. No i jeżeli dobrze pójdzie, to uda nam się uzbierać całą serię. No i dalej nie ma powtórek, bo nie wiem, czy tu dokładnie widać. Trafił się nam e, ten oto dzieciak w stroju chomika. O ten. Fajnie się to prezentuje. No i zobaczmy, zobaczmy, złóżmy go. Ym, on tutaj nie jest zbytnio skomplikowany. Fajną ma, bardzo fajną ma ym, bardzo fajny ma kostium tego chomiczka. No i e, tak on się e, prezentuje na sam koniec. A po dokładnym przeliczeniu i popatrzeniu na wszystkie postacie wychodzi mi, że nie mam tylko tego oto e, zegarmistrza. Została nam jedna paczuszka. No i jak on się trafi, to będzie e, bardzo fajnie, bo nie będziemy mieli żadnej powtórki. A e, nie dostałem e, na święta e, całej serii, tylko dostawałem pojedyncze paczuszki, więc będzie naprawdę fajnie, bo nie dostałem samej e, jednej serii, jednej, tylko dostałem właśnie pojedyncze paczuszki, było ich dwanaście.
Otwórzmy sobie zatem ostatnią. I jest zegarmistrz. No, jest ten zegarmistrz. To jest niesamowite. Nie ma żadnej powtórki e, tutaj przy tym e, zegarmistrz jest e, ostatnim z naszych e, tutaj minifigurek. Mamy ich dwanaście. Zobaczmy sobie tutaj, jak złożyć najpierw o ten, ten zegar. Tutaj mamy taki fajny element też. Tutaj się wczepia ten właśnie kombinerek. Dalej jakieś takie coś, nie wiem. No i złóżmy już samą minifigurkę. Zegarmistrz ma tutaj złotą rękę jedną, jedną ma normalną. Bardzo też fajna główka. No i najbardziej interesował mnie ten oto kapelusz. Kapelusz, no, wygląda e, bardzo fajnie, jak dla mnie. Tutaj jeszcze jakiś zegar do trzymania. Tutaj też już wczepmy temu zegarmistrzowi ten właśnie, nie wiem, czy to jest zegar, czy to jest jakaś ręka jego. No i to była ostatnia e, z dzisiejszych e, minifigurek. Jeżeli film Wam się podobał, piszcie w komentarzach, bo mogę zrobić tier listę tych oto dwunastu minifigurek. Do zobaczenia.